Przyszłam właśnie do Targetu i tyle co zdobyłam bilety na kolejny musical, tym razem za 30 dolarów, bo przeczytałam na TikToku, że są w ogóle bilety za 30 dolarów dla osób poniżej 30 roku życia i chciałam iść na 14, ale niestety już było wszystko wyprzedane, ale nie grymasiłam, tylko wzięłam na ten późniejszy 19:30 i idę dzisiaj na Outsidersów, więc zobaczę, jak tam będzie, bo moim właśnie planem tutaj było jeszcze pójść na jakiś musical, a teraz przyszłam do Targetu, więc zrobimy sobie taki przegląd rzeczy, co tutaj jest, bo widzę, że to jest ogromny, ogromny sklep i znajduje się tu chyba faktycznie wszystko, więc zobaczmy, co tam jest. Na początku jest tutaj taki ogromny dział z ubraniami i na przykład ubrania tego Czempiona, koszulki, jakieś topy. Wydaje mi się, że są w miarę dobrych cenach, bo na przykład tutaj top kosztuje 24 dolary, tam widziałam koszulki też są za około 20-30 dolarów, a dolar teraz u nas stoi po jakieś chyba 3,60, więc na przykład tutaj taka bluza z Czempiona za 30 dolarów to jest jakieś 100 złotych, więc wydaje mi się, że to są naprawdę fajne ceny. Ja no nie mam miejsca w walizce, więc nic nie nakupię szczególnego, ale fajnie nawet tak pochodzić i pooglądać, co tu jest. Patrzcie, jakie śliczne kuferki za 15 dolarów. Czy to nie jest przepiękne? No przesłodkie. Taka torebunia, proszę bardzo, wypchana za 20 dolarów. Albo takie koszule po 25 dolarów. No jest w zasadzie wszystko. Te spodnie mi się w ogóle strasznie podobają, ale są niestety ciężkie, więc nie ma szans, że je wpakuję do walizki. Ale nie ma na nich ceny też, więc w sumie nie wiem, ile one kosztują, ale to jest akurat taki teraz mój styl. Szukałam właśnie takich jesiennych spodni i tak mi szkoda, że ich nie zmieszczę. Chociaż też nie wiem, jakbym w nich wyglądała, bo to na wieszaku wszystko <laughs> ładnie wygląda. No i z działu z ubraniami przechodzimy na ogromny dział kosmetyków. Tutaj to wygląda jak jakiś wielki Rossmann dla mnie. Są i podkłady, i pielęgnacja, i jakieś maskary, i sztuczne rzęsy, i paznokcie. No, jest tutaj wszystko. I zauważyłam, że bardzo dużo tych kosmetyków jest też tutaj za taką szybą i w sumie nie wiem, czy one są zamykane na kluczyk jakiś. Chyba tak. Są zamknięte na kluczyk? Ciekawe, czy to trzeba się zgłosić do obsługi, żeby to otworzyli wam? Nie wiem, ciekawe, może to jakieś droższe <laughs> produkty i ich chronią, żeby nikt nie ukradł.
Oczywiście jak Stany, no to musi być kubek Stanleya i tutaj są po tak 35-40 dolarów, więc jeśli ktoś chce, to według mnie opłaca się właśnie przyjechać do Stanów i <laughs> kupić taki kubek, bo w sumie nie wiem, po ile teraz u nas są, ale widziałam chyba, że po 160-170 zł, więc jeśli jesteście fanami, to na pewno warto zrobić miejsce w walizce na taki kubeczek. Koreańskich jakichś kosmetyków, maseczek, pielęgnacji też nie brakuje, więc to też tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na takie rzeczy. A no i bym zapomniała o CeraVe i Cetaphilu. Tutaj jest tego pełno, są całe tutaj stoiska tych właśnie rzeczy do nawilżenia twarzy z Biodermy, La Roche-Posay, z CeraVe, są z Cetaphilu i naprawdę się tutaj opłaca. Gdyby nie to, że mam limitowane płyny, no to na pewno bym wzięła ten balsamik, bo to jest mój ulubiony balsam do twarzy, do ciała, właśnie taki nawilżający. I no niestety w Polsce kosztują ze 120-130 zł, a tutaj jest za 17 dolarów, więc na pewno bym go wzięła, no ale niestety miejsca brak, więc następnym razem. Jest też spory wybór takiej promocji tutaj, że kupujecie 3 i jedno macie za darmo, jeśli chodzi o te mini kosmetyki. Nie mam pojęcia, czy to się tak zmienia powiedzmy tygodniami, czy to zawsze tak jest, ale w sumie na podróż to by się opłacało, bo kupujecie sobie takie na przykład malutkie, nie wiem, co to jest, jakiś serum, kremik, no i macie jeden za darmo. Ale cały czas mnie zastanawia, dlaczego to jest takie wyzamykane. Może tak kradli tutaj, bo to jest w sumie w samym centrum, no ale wiesz, wszystko? To co, po wszystko trzeba pytać? Bez sensu. Te balsamy, kremy do rąk z tej firmy widzę, że wszyscy przywożą z Polski. Nie wiem, czy one są tak wybitne, czy o co chodzi, ale faktycznie no nawet tutaj widać, że są już wykupione i jest tego spory wybór, bo są i jakieś balsamy do ciała i tutaj są jakieś olejki, takie masło chyba do ciała. Tutaj jest jakiś olejek do ciała, są balsamy do ust, tutaj są kremiki na przykład do rąk, więc no jeśli ktoś lubi. Ja pierwszy raz słyszę ogólnie o tej marce, dopiero przed wyjazdem do Stanów zaczęłam tak widzieć, że wszyscy to przywożą, ale no, jeśli chcecie, to w Targecie to jest. Jaki słodziutki balsam do ust. Czy to nie jest przesłodkie? A tutaj mamy całe lodówki, dział, szafki, nie wiem, co to jest, past do zębów. I jest ogromny wybór tego i z tego, co widziałam, bardzo dużo ludzi chyba przywozi te pasty. Te albo może te niżej, te CD White, nie wiem, nie pamiętam już, ale no jest tego wybór ogromny.
Pamiętacie jeszcze, co kiedyś były te gumy takie w paskach jakby, w opakowaniach, każda osobno, a nie tak jak teraz są w takim, no, pojedyncze opakowania, tylko wiecie, takie zapakowane były. To tutaj jest pełny tego wybór, a w Polsce już dawno tego nie widziałam. Może nie szukałam, ale no nie wiem, możecie mi powiedzieć, czy to jeszcze jest, czy nie, ale tutaj taka wielka paka, no opłaca się. Wszystko w Ameryce jest wielkie. Oczywiście nie brakuje wszędzie dubajskiej czekolady. No i Halloween, jest wrzesień, a tutaj już wszędzie jest mocno dyniowo-halloweenowo. Czy mówiłam już, że w Stanach wszystko jest wielkie? Jezu, nie mogę tego udźwignąć! Jakie to jest ogromne opakowanie cukierków. Tu ja myślałam, że to żarty, że ta Ameryka to wszystko takie duże, a tutaj naprawdę, nawet w naszych tych dealsach Action, to no te opakowania nie są aż tak wielkie, jak są tutaj. Więc ludzie nie kłamali, że no tutaj wszystko jest ogromne. Reese's oczywiście są na każdym kroku, ale to widzę pierwszy raz. Nie wiem, czy to jest wszędzie, czy tylko w Targecie. To jest chyba akurat jakaś zwykła czekolada, tak mi się wydaje. Tak wygląda przynajmniej, że to jest czekolada. A tutaj są jakieś cukierki takie czekoladowe. Tu jest jakaś kolejna czekolada, ale jakaś taka cieniutka. No, o tym tego jeszcze nie widziałam. Tutaj też jest jakaś firma Sweet Tarts. Co to jest? Jakieś cukierki? Chyba cukierki. Tu też jakieś cukierki, tylko te cytrynowe. A te czekolady są tak przepięknie zapakowane. Takie dwie wiozę właśnie do Polski, tą i jeszcze z malinami chyba, z tego co kojarzę. No tak przepiękne opakowania. Tutaj macie jakieś znaczki pocztowe. No przepięknie, ten złoty elemencik. Przepięknie wygląda. Bardzo fajnie jest tutaj to opisane, bo przy każdym tutaj dziale są napisane, co gdzie jest. Tutaj na przykład już doszłam do pierwszej pomocy, jakichś leków, suplementów, witamin i tutaj na przykład jest pełno rzeczy z proteinowych. Tutaj są białka, jakieś niebiałka, batony proteinowe. Tutaj, o, widzicie, są właśnie białka. Tutaj nie wiem, co tu dalej jest. Tu są jakieś suplementy, jakieś superfoodsy, milkshake'i proteinowe. Tutaj są jakieś, proszę, nutrition, o, ogromne opakowanie, <laughs> co nie wyciągnę. Ale jest też taki dział właśnie fit, że tak powiem. I ja wchodząc do tego sklepu myślałam, że tam jest koniec, a ja schodzę na dół i tu jest jakby drugi sklep, gdzie już jest stricte żywność, jedzonko, warzywka, owoce, więc idę zobaczyć, co tam jest ciekawego.
Jest cały dział z różnymi chipsami, chrupkami i do tego są jakieś ogromne słoiki z salsą, jakimiś sosami, do tych nachosów pewnie. Więc no, jaki duży wybór w ogóle tego jest. To jest chyba jakieś ostro, na ostro jakieś papryczki. Tutaj też wygląda na jakieś medium ostre. Tutaj mamy bardzo ostre. Tu jakieś salsy, nie salsy. I to wszystko jest w fajnych takich szklanych pojemnikach, słoikach. I one kosztują po 4,79 dolara. Więc w sumie z 15-20 zł, tak przeliczyć, no to dobra cena. Są i nasze lejsy w wielu różnych smakach po 4 dolary. Tutaj są jakieś kolejne Tostito, to już są jakieś wieloziarniste, widzę. I tutaj oczywiście musiała być jakieś wielkie opakowanie 18 paczek, ale to były jakieś malutkie paczki, bo patrzcie, to takie małe pudełeczko. No ale żeby przetestować różne smaki, to w sumie też fajne. Na ulicach widzę, że pełno ludzi teraz je te suszone jakieś mięso, suszonego indyka, suszoną wołowinę, więc może właśnie w Targecie to kupują, nie wiem. Mnie szczerze mówiąc jakoś tak obrzydzają takie rzeczy suszone, ale takie no, suszone stiki z wołowiny, ale no, jak ktoś lubi. No jest coś, na co czekałam, co chciałam strasznie zobaczyć, czyli te goldfish. To są chyba jakieś takie krakersy, ale to jest tak prześliczne, to tak ślicznie wygląda. I to są takie krakersy, te w sumie nie wiem o jakim są smaku, zaraz zobaczę, ale tutaj są na przykład stricte z cheddarem. Kosztują 3,19, więc w sumie może i spróbuję w jakiś dzień, no ale oczywiście jest i ogromne opakowanie, <laughs> jakby ktoś chciał taką porcję rodzinną, to jest i takie, ale są też takie większe, mniejsze, kto co woli. Tutaj na przykład jest taka jakaś malutka porcja cheddara, 100% sera, tutaj jakieś kolorowe, niekolorowe, księżniczkowe, wszystko jest. No i jak Stany, to muszą być pudełka, te płatki, krakersy w tych pudełkach. No i kiedyś faktycznie robiło to na mnie wrażenie, a przez to, że teraz wprowadzili u nas w Dealzu czy w Action właśnie takie już chrupki i to wszystko, no to w sumie to już nie robi takiego wrażenia, ale tak czy tak fajnie zobaczyć to w Ameryce, bo tutaj są jednak troszkę inne te marki, nie marki i inne rzeczy, bo na przykład to, wydaje mi się, że mamy bardzo coś podobnego u nas, ale to nie jest dokładnie ta firma, więc nie wiem, czy oni się wzorowali na nas, czy my na nich, ale o, tutaj na przykład proszę, jakieś z kurczaka są, krakersy do wyboru, do koloru. O, a tutaj chyba jakieś inspirowane bajglami. Ej, to musi być przepyszne. Po drugiej stronie jest ogromny wybór ciastek, nie ciastek. Tutaj te mi się strasznie zawsze kojarzyły jakoś z Ameryką, takie ciastka. Nie wiem dlaczego, ale jakoś zawsze jak widzę je, to od razu sobie myślę Stany. <laughs> Więc są właśnie takie ciasteczka.
Tutaj jest jakiś wybór Oreo, nie Oreo, tutaj jakiś Kebler, a to chyba bardziej jakiś fit. Tak to wygląda przynajmniej na jakieś organiczne, też tak, bezglutenowe. No, to takie. I takie rzeczy znajdziecie, i rureczki z kremem, chociaż wyprzedane, to może dobre. Tu jakieś dla dzieci są. Apple, banana, blueberry. O, jakie wielkie opakowanie. <laughs> Czemu się dziwię. Czy to jest aromat do lemoniady w takim malutkim opakowaniu? Chyba tak, chyba że to jest sok z cytryny po prostu. <gasps> Ale śmieszny, taki malutki. Tutaj mamy właśnie jakąś lemoniadę, tutaj jest chyba jakaś owocowa, tu jest truskawka z arbuzem, jest pomarańcza, jest truskawka z ananasem, tu jest jakaś wisienka. <gasps> Jeszcze tu są jakieś, patrzcie, energy, nie energy. No, ho, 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 ho. 10 litrów wody. Proszę bardzo, takie rzeczy tylko tutaj. Czy wy to widzicie? Lody o smaku dyniowego sernika. O, przecież to musi być genialne. No i w sumie tam dalej to już są takie rzeczy typowo jak u nas, no mrożonki, nie mrożonki, jakieś mięsa, jajka, mąki, sosy pomidorowe, mleka. To tego już tam wam pokazywać nie będę i wybierzemy się na dział z domem. Doszłam do działu z elektroniką. Minęłam całe te stoiska z zabawkami dla dzieci, bo są tak chyba dwa takie stoiska, mniej więcej, ale tutaj mamy Instaxy, są aparaty. O, jest nawet chyba mój Canon. Proszę bardzo, nie wiem, czy to EOS? No, chyba ten sam. Nie, nie ten sam, ale podobny. <laughs> Mniejsza z tym. Są tutaj karty pamięci, tutaj są jakieś ładowarki, kable USB, są etui na telefon. O, w sumie po ile są etui? Może bym etui kupiła? A tu jakieś premium. Tu są po 20 dolarów, tu są po 50 dolarów, więc to taka mocna przebitka. Tu są nawet po 60, po 25, więc to pewnie zależy od jakości. Ale są i powerbanki, tutaj kolejne case'y, tutaj obudowy na AirPodsy, więc jednym słowem jest tu wszystko. I wchodzimy na mój ulubiony dział, czyli kuchnia. Zaczynamy od patelni, tutaj dalej mamy deski, deseczki, tutaj jest takie to przechowywanie do noży. Co my tutaj? Jakoś pusto dzisiaj na tym kuchennym dziale, powiem wam, nie wiem, czy tak wszystko się wyprzedało, tam jakieś promocje były, to może się wyprzedały. Tutaj są wagi kuchenne, tu jest jakiś chyba blender, tutaj tarki, nie tarki, no to w sumie wszystko to mniej więcej co i u nas znajdziemy.
Ale fajny zestaw. Patrzcie, jaki porządny. Rękawice, jakieś ścierki, ale taki konkretny, porządny ten zestawik. Jest Ninja Air Fryer. Dalej mamy tutaj coś do kawy, miksery, czajniki, kolejne airfryery, tutaj jakieś ekspresy do kawy. O, jest i Magic Bullet, to też kojarzę, ten blender akurat skądś. Tutaj kolejny, tutaj czajniki, no to w sumie nic jakiegoś specjalnego nie widzę. O, to SodaStream, to u nas też się chyba teraz popularne zrobiło, z tego co gdzieś widziałam. Są dzbanki filtrujące, no i oczywiście Stanley. O, patrzcie, tutaj na przykład jest jakaś podróba Stanleya, ale jest za 24 dolary, a tutaj ten prawdziwy Stanley jest za 35 dolarów, więc wydaje mi się, że to dobra cena, chociaż nigdy nie miałam w planach kupować, więc nawet się jakoś nie orientowałam, ale myślę, że to się akurat opłaci. Jest i przepiękna porcelana, no w takiej jest jakiś obiad, owsiankę, to bym na pewno kupiła. Przepięknie wygląda ten talerz. Są i lustra, cały dział na urodziny, no i Halloween. Halloween już na całego wszędzie. Już widzę też pełno domów jest ubranych na Halloween, więc tutaj się widzę zaczyna, no praktycznie początkiem września z tego co słyszałam. Więc chcecie kupić ozdoby, to w Targecie też jest wszystko. O, tutaj nawet jest chyba coś... Tak, to jest taki zestaw do wycinania dyni. O, Jezu, moje marzenie. Ła, no i zepsułam. No i już na sam koniec mamy tutaj dział szkolny, czyli te wszystkie kredki, nie kredki, zakreślacze, notesy, długopisy, pełno. Już nawet jest kalendarz, proszę bardzo, ale jaki ładny, na 2026 rok. Tutaj jakieś kolorowe markery. No w sumie nie widzę tutaj nic jakiegoś specjalnego, jeśli mam być szczera. No i tutaj są właśnie takie rzeczy do szkoły, a po drugiej stronie już mamy dział ze świeczkami, takimi stricte jesiennymi, bo tutaj na przykład widzę jakieś Whiskey Oak, tutaj mamy Amber Cedar, Sandalwood and Smoke. No ładnie wyglądają te świeczki. Ale te kubki, patrzcie, jakie przepiękne, przesłodkie. Tych Reese's próbowałam i bardzo mało czuć tą dynię tutaj, ale tak czy tak są przepyszne, więc jeśli są w Polsce, to próbujcie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd amerykańskiego Targetu w Nowym Jorku. Ja sama pierwszy raz byłam w tym sklepie, więc przeżywałam, odkrywałam te produkty razem z wami. Oczywiście niemożliwe jest pokazanie wszystkiego, bo jest tutaj tego pełno. Ten sklep jest ogromny i można w nim spędzić dobrych kilka godzin, jak nie więcej, ale mam nadzieję, że tak mniej więcej wam pokazałam, co się tutaj znajduje i koniecznie dajcie mi znać, co najbardziej was zainteresowało. Może jest coś, czego nie zobaczyłam. Dajcie mi znać, a my się już widzimy w kolejnym vlogu z Nowego Jorku. Pa!